Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko. Ostatnie dwa projekty Denko, czyli marzec i kwiecień, były naprawdę duże. Nie wiem, jakim cudem te wszystkie produkty mi się kończyły naraz. Ale w kwietniu podzieliłam projekt Denko na dwie części, żeby ten film nie był taki długi. W tym miesiącu jest dużo lepiej, ponieważ tych produktów nie było aż tak dużo i ja tutaj mam swoją siateczkę z Lidla i ona jest tak do połowy pełna, nawet mniej niż połowę, więc tych produktów nie było zbyt dużo. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie produkty zużyłam w tym miesiącu, to zapraszam do oglądania dalej. I wyciągamy z siaty po kolei jak leci. Pierwsze opakowanie to jest chusteczki Andrex, które dobrze znacie. Bardzo dobre chusteczki. Można je spłukiwać w toalecie, przepięknie pachną. I się nie rozrywają, także naprawdę super. Nie będę się rozgadywać, bo ten produkt już znacie. A dalej mamy dwa płyny Colgate do płukania jamy ustnej. Pierwszy to jest ten, który ostatnio się pojawiał bardzo często w projekcie Denko, a drugi jest nowy, jest to Colgate Plax Soft Mint, zielony taki był. Kupiliśmy go, ponieważ nie było tego. Też bardzo fajny. Tutaj było bardziej czuć miętę, ale też był delikatny, dobrze działał, dobrze odświeżał tą jamę ustną, także to są najlepsze płyny dotychczas, które ja używałam, bo wszystkie inne są dla mnie po prostu za mocne, a zwłaszcza płyny Listerine, także te płyny najlepsze. Jak dla mnie oczywiście. Dalej mamy tutaj Lynx Africa. Jest to oczywiście żel pod prysznic dla mężczyzn, czyli Jarka XL 400 ml. Jarek bardzo właśnie lubi używać te żele pod prysznic, one są dla niego najlepsze. Przepięknie pachnie. One też są, bardzo dużo mają właśnie zapachów, natomiast Jarek właśnie jemu przypadło do gustu Afryka. No i co, żel dobrze się pieni, dobrze oczyszcza skórę i przepięknie pachnie, potem cała łazienka pachnie także. I powiem Wam szczerze, zauważyłam, że on się naprawdę długo ten zapach utrzymuje na ciele potem. Po prysznicu, na przykład jak Jarek weźmie prysznic. Także naprawdę jest dobry. Myślę, że sporo mężczyzn używa właśnie Lynx. W Polsce jest chyba Axe, jeżeli dobrze pamiętam. Dalej mamy również męski produkt. Nivea Men dezodorant. My zazwyczaj staramy się właśnie używać dezodoranty, które nie zostawiają śladów na ubraniach, czyli black and white, po prostu, ponieważ, no wiecie jak to jest, użyjecie dezodorant na ciemnym ubraniu, zaraz widać białą plamę, na kolorowych też, więc te dezodoranty uważam są najlepsze. Oczywiście nie wszystkie, bo miałam też różne firmy, z których właśnie brałam takie dezodoranty black and white i niestety plamy były. Ale ten nie zostawia, jest fajny. To jest duże opakowanie, bo ma 250 ml. Dalej mamy wkładki Always, też już je widzieliście nieraz, bo ja je używam, to są te Slim Multiform do każdego rodzaju majtek.
Dalej mamy chusteczki Nivea. Moje z toaletki skończyły mi się. Bardzo fajne chusteczki. Teraz właśnie przerzuciłam się, słuchajcie, też na demakijaż chusteczkami, ale używam innych chusteczek. Może w następnym projekcie Denko się pojawią, ale stwierdziłam, że te również do demakijażu by się nadawały i muszę to przetestować, jak się sprawdzają. Generalnie chusteczki są bardzo fajne, ja je mam zawsze w toaletce, wiecie, jak wytrzeć tutaj, bo ja zawsze na rękę daję podkład, to żeby wytrzeć czy coś, to one się do tego świetnie sprawdzają, są duże, dobrze nasączone, przepięknie pachną takim kremem Nivea, po prostu zwykłym kremem Nivea, ten zapach uwielbiam i się nie rozrywają, więc super są. Jest ich w opakowaniu 25 chusteczek. Dalej mamy żel do twarzy Clean and Clear, to też jest żel Jarka. Ja mam z tej firmy żel na pryszcze, który się świetnie sprawdza. Jeżeli chodzi o ten żel, on też daje radę, też się dobrze sprawdza, dobrze działa, dobrze oczyszcza skórę, nie ma uczucia żadnego ściągnięcia, nie wysypuje po nim. Zresztą on jest taki, który ma nam właśnie zapobiegać powstawaniu wyprysków. Także żel bardzo dobry. Dalej tutaj widzę, mamy dwa opakowania pasty do zębów. My cały czas używamy Colgate. Chociaż ostatnio mnie naszła ochota, żeby zmienić pastę, no ale póki co jest ta. Ona jest też fajna pod względem tym, że po prostu stoi, a my nie mamy za bardzo miejsca na taką pastę w tubce, więc <laughs> używamy takich. Ale generalnie pasty też dobrze działają, jeżeli chodzi o mycie zębów. Dalej mamy kolejny żel do twarzy Nivea Men tym razem. Z aloesem. Żeby nie było zdziwienia, czemu Jarek zużył dwa żele w jednym miesiącu. On ma po prostu jeden żel pod prysznicem, a drugi normalnie przy umywalce, tak? Ten żel nie powalił go, powiedział, że dobrze działa, że oczyszczał tą twarz, ale za bardzo się nie pienił. Zapach taki typowo męski. No ale nie było jakiejś rewelacji wow czy coś takiego. Po prostu taki przeciętny. Dalej. Pianka Nivea do mycia. Bardzo fajna pianka. Powiem Wam, że na długo nawet starczyła. Fajne jest to, że ma zakrętkę, bo teraz wiecie, na przykład na jakiś wyjazd mogę ją spokojnie zabrać, nie martwię się, że ona mi się rozleje. Natomiast zauważyłam, że po tej piance jakby tak mnie... Używałam też tą zwykłą Nivea i ona była ok, a po tej właśnie zauważyłam, że ona tak jakby mnie troszkę przesuszała, zwłaszcza na nogach. Ja mam skórę na nogach bardzo delikatną i ona właśnie czasami za bardzo się przesusza, dlatego ja muszę używać balsamów i właśnie zauważyłam, że po użyciu tej pianki tak troszkę jakby mnie przesuszała. Ale generalnie zapach fajny, pianka dobrze działała, co prawda zapach się nie utrzymała w ogóle. Jak wyszłam spod prysznica, to już nie było czuć tego zapachu, ale jak najbardziej mogę polecić.
Dalej dezodorant, tym razem dla kobiet, Black and White. Ja mam oryginalny. Bardzo fajny, przyjemny zapach, dobrze działa. I nie zostawia plam na ubrań, co dla mnie jest naprawdę bardzo ważne. Dalej mamy waciki. Te moje duże owalne, których słuchajcie, ostatnio nie było i miałam taki problem, ponieważ one mi się skończyły, nie było wacików. Kupiłam małe sobie w Wilko, a wcześniej jeszcze kupiłam po prostu chusteczki do demakijażu właśnie, o których Wam wcześniej wspomniałam i teraz tak sobie radzę, bo tych nie było. A ja właśnie lubię używać tych owalnych, dużych. Dalej mamy standardowo płyn do soczewek. Płyn, który używam tak naprawdę od początku, kiedy zaczęłam używać soczewki, on jest dla mnie najlepszy. W międzyczasie jeszcze używałam coś innego, też nie było złe, ale jednak ten płyn jest fajny, dobrze się sprawdza. Dobrze też soczewki czyści, też ja nie mam przez to podrażnionych oczu i bardzo wydajny produkt, on ma 240 ml. Dalej tutaj mam już końcówkę. Żel Neutrogena Visibly Clear. Jest to żel, który ja bardzo lubię, już nieraz się na moim kanale pojawił. Żel, który ma nam spowodować, żeby nie powstawały nam żadne wypryski, a te, które mamy, żeby je złagodzić, szybko się zagoiły. Ja ten żel odkryłam tak naprawdę w momencie, kiedy używałam żel, to był chyba z Garniera, z węglem i on mnie po tym żelu strasznie mnie wysypało i musiałam działać i właśnie kupiłam ten żel. On rzeczywiście działa, rzeczywiście jest bardzo łagodnym żelem, bardzo dobrze tą skórę jednocześnie czyści. Te wypryski się nie pojawiają, jak już jakieś wyskoczą z różnych przyczyn, nie akurat z powodu tego żelu, ale z różnych przyczyn, też właśnie kobiecych można powiedzieć, no to wtedy on rzeczywiście działa tak, żeby je złagodzić i żeby szybciej się zagoiły. Także ja go bardzo, bardzo lubię, dobrze się pieni. Jest z pompką, co też jest świetne. Naprawdę fajny, godny polecenia żel. Dalej mam tutaj Ziaja Antyoksydacja. Jest to ekspresowe serum do twarzy i szyi, wygładzająco ujędrniające. Pierwszy raz miałam ten produkt, chciałam go przetestować, wiecie, że ja lubię testować nowe produkty. I powiem Wam, że serum było naprawdę fajne, chociaż ja nie jestem przyzwyczajona do takiego serum, bo jednak ja, wiecie, takie w szklanych opakowaniach z pipetką. Tutaj natomiast jest taki po prostu z pompką w opakowaniu, którego tak naprawdę nie widać, czy się kończy, czy nie. Bardzo dobrze działało, dobrze nawilżało skórę, szybko się wchłaniało, nie zostawiało żadnej lepkiej warstwy, także naprawdę fajny produkt. Natomiast jedyną wadą, którą zauważyłam, w momencie, kiedy już tego produktu było na dnie, to nie można było już pompką wydobyć, trzeba było odkręcać całe opakowanie i tutaj właśnie wydobywać, wiecie, tym aplikatorem, co nie do końca było fajne, no ale chciałam go zużyć do końca, także to jedyna wada, ale generalnie produkt jak najbardziej super, myślę, że jeszcze do niego wrócę.
Dalej mam tutaj krem pod oczy Ziaja kozie mleko, krem pod oczy mleczny kompres skóra sucha, skłonna do zmarszczek. Krem, który ja już kiedyś używałam, on jest naprawdę bardzo fajny. Przede wszystkim jest wydajnym produktem, lekkim produktem, szybko się wchłania, nie zostawia żadnej lepkiej warstwy i rzeczywiście działa bardzo dobrze, nawilża okolice oczu. Także do tego kremu również na pewno wrócę. Dalej mam tutaj krem AA Hydrosorbent cera mieszana i tłusta. Krem, który tak naprawdę kupiłam przypadkiem, bo nie było innego. Jak wiecie, ja na dzień lubię kremy właśnie takie, które tą skórę mi zmatowią, ale jednocześnie nawilżą. Jak byłam w Polsce, niestety nie było za dużo wyboru, więc kupiłam ten. Przyjemny zapach. Krem był taki pomiędzy zwykłym kremem a kremem żelowym, bo to nie była typowo żelowa formuła. Bardzo lekki krem, rzeczywiście działał, matowił, ale i jednocześnie nawilżał. Natomiast ten mat no nie był na tak długo, jak na przykład w przypadku mojego kremu z Ziai, który ja uwielbiam, ten 25+. Natomiast działał też dobrze i szybko się wchłaniał, nie zostawiał lepkiej warstwy, był bardzo, bardzo wydajnym kremem. Także na pewno jeszcze do niego wrócę. I kolejny krem, który też mi się skończył, to jest AA krem na noc regenerujący, każdy rodzaj cery, ale tutaj z boku jest napisane cera naczynkowa. Natomiast ja go używałam na noc, jak najbardziej się sprawdzał. Też nie był to krem żelowy, ale też niezwykły, taki pomiędzy również. Zapach delikatny, szybko się ten krem wchłaniał, nie zostawiał lepkiej warstwy i ponadto rzeczywiście działał. Moja redukcja sebum przez noc była zminimalizowana, ja się nie budziłam wysmarowana jakby olejem. Rzeczywiście dobrze nawilżał, ta twarz była widać, że jest zregenerowana. Także naprawdę fajny krem, polecam i na pewno ja również do niego wrócę. I ostatni produkt, tak, ostatni produkt to jest kolorówka i to jest baza z Ingrid zielona, o której już Wam wspominałam nieraz. Jest to naprawdę mega super baza. Ja ją kupiłam przypadkiem gdzieś w jakiejś drogerii tutaj online albo w aptece? Już nie pamiętam, ale chyba w drogerii. I baza rzeczywiście działa. Ja często mam jakieś zaczerwienienia, też na policzkach mam jakieś zaczerwienienia i szukam właśnie bazy dobrej, takiej zielonej i tą właśnie kupiłam. To jest baza pod makijaż, matuje i redukuje zaczerwienienia, przedłuża trwałość makijażu. Każdy rodzaj cery. Baza naprawdę działa. Rzeczywiście matuje, każdy podkład się na niej dobrze trzyma, utrzymuje się długo i przede wszystkim, nawet jeżeli nie nakładamy makijażu, nałożymy samą bazę, to te wszystkie zaczerwienienia są zredukowane. Ja czasem miałam wrażenie, że wyglądam, jakbym miała strasznie bladą twarz. Naprawdę baza jest świetna, godna polecenia. Teraz jej nie mogłam znaleźć tutaj i kupiłam sobie bazę taką zieloną z Essence, ale to była totalna porażka. Zresztą jeżeli widzieliście test, to wiecie.
Także na pewno sięgnę po tą bazę po raz kolejny i przy okazji dajcie mi znać, jakie Wy zielone bazy używacie, jakie są godne polecenia, bo ja szukam dobrej zielonej bazy. Dobra, kochani, moja siatka jest pusta. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o projekt Denko. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Pamiętajcie o śledzeniu mnie na Instagramie. Ja już teraz zapraszam Was na moje kolejne filmy. Dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!